Tutaj w Hali Stulecia zgromadziliśmy niesamowitą kolekcję, ponad 100 eksponatów z US Space Rocket Center i NASA Visitor Center. Możemy tu zobaczyć eksponaty ze wszystkich misji kosmicznych tak naprawdę, z misji Merkury, Gemini, Apollo, Apollo Soyuz, Skylab, Space Transformation System, czy też z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mamy ponad 100 eksponatów. Jest to taki przekrój przez ten technologiczny postęp, jakiego dokonał człowiek przez te ostatnie 70 lat. Jest tu bardzo wiele eksponatów z misji Apollo, a muszę też wspomnieć, że w tym roku jest 50. rocznica, jak Neil Armstrong postawił swoją stopę na Księżycu. Także mamy bardzo wiele oryginalnych eksponatów z tamtego okresu. No, od Sputnika, od powieści Juliusza Verne'a z Ziemi na Księżyc po najnowsze satelity wrocławskiej produkcji, też z firmy Sat Revolution. Mamy rakiety, mamy 11 oryginalnych skafandrów, także wiele tutaj można zobaczyć. Przedmioty codziennego użytku astronautów, którzy przebywają na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mamy również nie lada gratkę, kawałek skały księżycowej, którą można dotknąć.